Już dziś. Rytuał nowiu księżyca w Lwie. czwartego sierpnia. Gotowy na wielką zmianę. Złap swoją szansę na transformację podczas nowiu księżyca w Lwie. Ten wyjątkowy moment niesie ze sobą energię odwagi, pewności siebie i kreatywności. Chcesz wznieść się na nowy poziom i rozpalić swoje życie pasją? Dołącz do mnie na rytuał nowiu księżyca w Lwie i odkryj swoją wewnętrzną siłę oraz potencjał. Otrzymaj indywidualny rytuał nowiu księżyca w Lwie, stworzony specjalnie dla Ciebie, aby przyciągnąć energię sukcesu i radości dla Twojego celu. Wykorzystaj moje doświadczenie i magiczną moc, by odkryć nowe możliwości i zrealizować swoje marzenia. Rejestracja do czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, do godziny dwudziestej drugiej liczba miejsc jest ograniczona. Każdy rytuał jest indywidualny i dostosowany do Twoich potrzeb. Już tysiące osób skorzystały z mojej magii, a każdego dnia pojawiają się nowe podziękowania. Dołącz do grona szczęśliwych i Ty. Każdy rytuał wykonuję indywidualnie, co czyni go wyjątkowym i dostosowanym do Twojej osobistej energii. Masz pytania? Chcesz dowiedzieć się więcej? Napisz do mnie wiadomość prywatną już teraz. Nie przegap okazji, by skorzystać z potężnej energii nowiu księżyca w Lwie i rozpocząć nowy, pełen mocy rozdział w swoim życiu. Wróżbita Łukasz Wencka.